Są wśród nas. Trudno wyobrazić sobie, jak wyglądałyby bez nich nasze ulice. Są przestronne, funkcjonalne, praktyczne, a przede wszystkim niezawodne, bezpieczne i ekonomiczne. Samochody użytkowe Volkswagen. Klienci stawiają przed nimi wysokie wymagania, przewożąc każdego dnia ogromne ilości towaru. Gwarantujemy, że samochody użytkowe są nie tylko funkcjonalne, ale także bezpieczne. Już na etapie projektowania szczególną uwagę zwróciliśmy na układ hamulcowy. Oryginalne okładziny i tarcze hamulcowe Volkswagen w każdej sytuacji wykazują się pełną wydajnością, zapewniając najwyższe standardy bezpieczeństwa. Hamulce w samochodach użytkowych Volkswagen są ciągle udoskonalane. Niezależnie czy jedziemy w mieście, czy na trasie, bez ładunku lub pod pełnym obciążeniem. Oryginalne okładziny i tarcze hamulcowe Volkswagen sprawdzają się w każdych warunkach. Potwierdza to niemiecki instytut TÜV Nord, który nasze oryginalne okładziny i tarcze hamulcowe poddał wymagającym testom porównawczym. Długotrwałe testy materiałowe na stanowiskach badawczych, jak również kontrole zużycia udowodniły, że oryginalne okładziny i tarcze hamulcowe Volkswagen podczas długotrwałej eksploatacji cechują się najwyższą jakością i wytrzymałością. Nasi klienci mogą polegać na tych częściach w trakcie najtrudniejszych i najbardziej nieprzewidywalnych zadań. Wymagania w stosunku do całego układu hamulcowego wzrastają szczególnie w złych warunkach pogodowych i podczas jazdy w trudnym terenie. Oryginalne okładziny hamulcowe Volkswagen, niezależnie od zewnętrznych warunków pogodowych, oferują niezmienną funkcjonalność i optymalny czas reakcji. Volkswagen, stosując sprawdzoną i wytrzymałą technologię układów hamulcowych, gwarantuje, że zarówno pasażerowie, jak i przewożony towar dojadą bezpiecznie na miejsce. Zużycie hamulców uwarunkowane jest indywidualnym stylem jazdy każdego kierowcy. Mając to na uwadze, oprócz szerokiej gamy modeli i dopasowanych do potrzeb różnych branż rozwiązań, naszym klientom na całym świecie oferujemy także szybkie i godne zaufania zaopatrzenie w oryginalne części zamienne Volkswagen. Za cel stawiamy sobie przede wszystkim zadowolenie klienta. Czy to duże firmy, czy rzemieślnicy, nasi klienci mają pewność bezawaryjnej eksploatacji naszych samochodów, zyskując bezpieczeństwo i gwarancję najwyższej jakości. A wszystko dzięki stosowaniu oryginalnych okładzin i tarcz hamulcowych firmy Volkswagen. Oryginalne części Volkswagen.